Beata K., Ewa Farna, Tomasz Stockinger i inni. Te gwiazdy prowadziły samochód na podwójnym gazie. Gwiazdy znane z pierwszych stron gazet wcale nie różnią się tak bardzo od zwykłych ludzi. Sława, popularność i luksus czasami zbyt bardzo uderzają do głowy, przez co celebryci popełniają błędy nie do naprawienia. Czasami wystarczy jedna lampka wina za dużo, by narobić sobie poważnych kłopotów. Dla nas nie ma wytłumaczenia na takie zachowania. Zobaczcie, które gwiazdy złamały prawo i wsiadły za kółko pod wpływem alkoholi. Z tych sław nie bierzcie przykładu. Kamil Durczok w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kamil Durczok nie oparł się pokusie i po spożyciu alkoholu wsiadł za kierownicę samochodu, powodując kolizję. Dziennikarz usłyszał zarzuty prowadzenia auta po pijanemu i sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy w ruchu lądowym. Sąd skazał go na rok pozbawienia wolności, w zawieszeniu na dwa lata. Po serii wpadek dziennikarz przyznał się na Twitterze, że cierpi na alkoholizm. Ewa Farna. Ewa Farna, choć należy do grona odpowiedzialnych osób, poruszających w mediach trudne tematy, sama przed laty zaliczyła wielką wtopę. Piosenkarka bardzo hucznie świętowała przed laty zdaną maturę, na drugi dzień siadła za kółko i spowodowała groźnie wyglądający wypadek. Na szczęście piosenkarce nic się nie stało. Beata K. pierwszego września, rozpoczęcie roku szkolnego zbyt hucznie uczciła sześćdziesięciojednoletnia gwiazda Beata K. Artystka została zatrzymana po godzinie dwudziestej na skrzyżowaniu ulic Batorego i Al. Niepodległości w Warszawie. Po przebadaniu alkomatem okazało się, że celebrytka w wydychanym powietrzu miała ponad dwa promile alkoholu. Liderka kultowego zespołu zabrała już głos na Instagramie, gdzie opublikowała gorzkie oświadczenie. Kochani, przepraszam wszystkich. Wiem, że was zawiodłam. Z całego serca żałuję tego, co się wczoraj wydarzyło.
Bardzo się tego wstydzę. Wiem, że muszę ponieść konsekwencje tego, co się stało. I jestem na to gotowa. Beata, wybrzmiało na jej profil. Dariusz Krupa. Dariusz Krupa jest najlepszym przykładem na to, że nigdy nie powinno się wsiadać za kierownicę po spożyciu alkoholu bądź substancji odurzających. Były mąż Edyty Górniak w dwa tysiące czternastym roku uderzył samochodem w przechodzącą przez pasy na zielonym świetle kobietę. Poszkodowana zmarła w wyniku odniesionych ran, zaś sprawca trafił do więzienia. Ilona Felicjańska. Ilona Felicjańska kocha kłopoty, a kłopoty kochają Ilonę. Była modelka otwarcie przyznała się do problemów z alkoholem tuż po wypadku, do którego doprowadziła w dwa tysiące dziesiątym roku. Miała we krwi dwa i trzy dziesiąte promila alkoholu. Tomasz Stockinger. Tomasz Stockinger również dopuścił się haniebnego czynu. W dwa tysiące dziewiątym roku pod wpływem alkoholu doprowadził do wypadku. Aktor co prawda stracił wtedy prawo jazdy, ale odzyskał je po trzech latach. Borys Szyc. Borys Szyc bardzo dotkliwie odczuł jazdę na podwójnym gazie. W dwa tysiące ósmym roku stracił prawo jazdy na dwa lata. Na szczęście aktor podjął terapię i dziś problemy z alkoholem to już przeszłość. Daniel Olbrychski. Daniel Olbrychski, podobnie jak jego syn, również został złapany na jeździe na podwójnym gazie. Aktor był przekonany, że alkohol, który wypił poprzedniego dnia, dawno już wyparował z organizmu. Alkomat pokazał jednak co innego. Bilgun Ariunbaatar. Bilgun Ariunbaatar wpadł na skuterze. Policja zatrzymała go, gdy miał jeden i dwie dziesiąte promila alkoholu we krwi. Joanna Liszowska. Joanna Liszowska również zaliczyła w przeszłości wstydliwą wpadkę z jazdą pod wpływem alkoholu. Gwiazda doprowadziła w dwa tysiące czternastym roku do kolizji. Celebrytka miała jeden i dwie dziesiąte promila alkoholu we krwi.